Dzisiaj mam dla Was zapowiedź recenzencką książki Hasi. I tutaj dziękuję Vesperowi za podesłanie tego egzemplarza. Sprawdzimy, czy będzie na tyle wciągająca, że można wpaść z nią pod samochód. Ale o czym to w sumie jest? Jestem dopiero po paru dziesięciu stronach, ale to, co widać już po okładce. Książka jest przede wszystkim o Śląsku. I podejrzewam, że to ta lektura zbuduje trochę moje wyobrażenie Śląska, ponieważ rok temu robiłem sobie badania genetyczne i moja rodzina z Pomorza nie wyjechała co najmniej paruset lat. Jest to horror, gdzie codzienność mieszkańców pewnego osiedla, nazwanego tak samo jak książka, miesza się z historią i mitologią Śląska. To, na co zwróci uwagę każdy, kto zobaczy tą książkę w sklepie albo kogokolwiek będziecie nie oglądać filmik o Hasi, to jest to piękne wydanie. Zobaczymy, czy książka dowiezie. Początek zapowiada się obiecująco. Lektura na najbliższe dni, więc wkrótce wracam z pełną recenzją. Jeśli chcecie, żeby Was to nie ominęło, zaobserwujcie, polajkujcie, skomentujcie, żeby widzieć moje kolejne materiały.